Odbiera ochoty. A tu jeszcze zjazd absolwentów. Pozjadą się mężowie bogaci wiekiem i doświadczeniem.
Jak my.
I każdy coś wie, i każdy coś powie. I wzniesie się i pył wspomnień 50-letnich i powstanie wrzawa ogromna. A ja wstanę i zawołam głosem jasnym i donośnym. Chcę, by zajaśniało na nowo najdostojniejsze ze słów. Pardon, młodość. I wrzawa ucichnie, i pył opadnie.
Szkoda, że nie ma tego, co wygłaszał.
A przed zebranymi pojawi się postać profesora najdostojniejszego. To trup, to trup, słychać podniecony głos kolegów.
Gorący przeszło, to wytrzymujesz.
Siedź jeden z drugim. Krzywda, bo cię skrzywdzę. Oczkowski, nie baw się.
Fujarą!
Siedź jeden z drugim i milcz. To nie on mówi, to mówi poeta. Mów jeszcze raz, ale nie tak. O szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny. Te szyby mają drżeć.
Teraz są podwójne.
Deszcz jesienny. O szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny. Ten deszcz. Teraz, że zapomniał, jak to dalej idzie.
Jeronie, ja żech to wiedział.
No to przeskocz jedno zdanie, ale mów dalej.
Dzwoni jesienny.
Panie profesorze, mam takie pytanie. Dlaczego poeta mówi o deszczu jesiennym, a nie o deszczu wiosennym albo o deszczu letnim?
Nie czekaj, no co ty, Andrzej?
Kurde, czy on się naprzebiera?
Co ty wygadujesz? Deszcz wiosenny, deszcz letni? On oszalał. Poeta mówi o deszczu jesiennym, żeby takim jak ty, których ani szkoła, ani życie niczego nie nauczyły, i wam wszystkim uzmysłowić, że wam deszcz, że wam jesień życia nastała i że wnet się zobaczymy, ale wtedy inaczej pogadamy.
Ale jeszcze zima przed nami!
Tak będę siedział.
A zima to jest ćwierć czasu! A zima to jest ćwierć czasu!
Ojgen!